Proszę Państwa, udelektowaliście mnie Państwo całą serią pytań, no i żeby nie tracić czasu, to od razu przechodzę do rzeczy. Pan Profart. Szanowny Panie Stanisławie, co Pan zażywa, że ma Pan tak fenomenalną pamięć? Jestem pełen podziwu, że udaje się Panu weryfikować taki ogrom wiedzy na temat współczesnego świata, a także historii, nawet z użyciem konkretnych dat, miejsc i postaci i nie tylko tej dotyczącej Polski. A na szczególną uwagę zasługuje fakt, że jak zręcznie i przekonująco potrafi Pan wysnuwać i powiązywać to, jak to Pan sam nazywa, teorie spiskowe, które moim zdaniem w większości przypadków nie odbiegają od prawdy, ale się z nią pokrywają. Jestem przekonany, że to nie są jakieś teorie, ale bardzo trafne spostrzeżenia analityczne. Myślę, że byłby Pan znakomitym detektywem na miarę Sherlocka Holmesa, a nawet lepszym, bo mógłby Pan pracować nawet w tak zwanym dziale Archiwum X, w którym rozwiązuje się sprawy przedawnione i miałoby to, jakby powiedział Kukuniek, plusy dodatnie. Pozdrawiam i zdrówka życzę. No dziękuję za takie miłe słowa, taką pochlebną recenzję. Ja niczego nie zażywam poza czerwonym winem, ale to nie dlatego chyba mam te zalety, o których tutaj Pan tak wspomina wielkodusznie, tylko dlatego, że no, lubię czytać. Lubię czytać i to czasami, jeśli mnie coś interesuje, to wielokrotnie to czytam. No i dzięki temu zapamiętuję. Ja jestem z tego pokolenia, które jeszcze ma nawyk czytania. Dlatego, że te młodsze pokolenia, to obawiam się, ja to po swoich dzieciach tak oceniam, już takiego nawyku nie mają. Za czasów mojego dzieciństwa i młodości nie było poza radiem, nie było jeszcze telewizji wtedy, zwłaszcza w takich małych miejscowościach, jak ja na przykład Bełżyce, gdzie ja tam dzieciństwo spędzałem, no nie najwcześniejsze, ale to już takie trochę w wieku szkolnym, w szkole podstawowej, no to nie było tam żadnych rozrywek, nawet kina nie było, nie mówiąc już o telewizji, bo to jeszcze dawne czasy, no ale była biblioteka. I ja się zapisałem w drugiej klasie szkoły podstawowej, zapisałem się do biblioteki i mniej więcej 3, czasami nawet 4 książki tygodniowo przeczytałem. Warto zwrócić uwagę, że wtedy ta literatura dla dzieci i młodzieży była, jak sądzę, znacznie bardziej wartościowa niż ta późniejsza, dlatego że to były takich autorów tam można było spotkać, jak Juliusz Verne na przykład. Bardzo zapamiętałem taką książkę Juliusza Verne'a Dwa lata wakacji. Ona tam pokazywała takich młodych chłopców, którzy zostali rzuceni przez niesprzyjające okoliczności na bezludną wyspę, no i całkiem sprawnie ją zagospodarowują. To było taki pokaz zaradności, energii, przedsiębiorczości i jak to służy budowaniu imperium. No i nawet tam stawili czoła takiej bandzie jakichś piratów i tak dalej. Przypominam sobie taki fragment z tego Dwa lata wakacji, że wtem rozległ się ogłuszający huk. Grad kartaczy smagnął rzekę. Na tej rzece płynęła łódź z tymi właśnie piratami, a tam z takiej kryjówki w jaskini wystrzelili z armaty, bo tą armatę tam zdobyli z jakiegoś wraka, który się rozbił i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli ktoś chce tutaj, to żadna marihuana mu nie pomoże, bo to, żeby pamięć ćwiczyć, to trzeba coś pamiętać. Jakiś przedmiot powinien być. No to zalecam w szczególności dla ćwiczenia pamięci, ja to studentom swoim zalecałem dziennikarstwa, żeby się uczyli wierszy na pamięć. To bardzo pomaga. Oczywiście dobrych, bo nie jakichś takich, nie jakiegoś szajsu, grafomaństwa, tylko dobrych wierszy. Pan Wojciech Nowosadko. Panie Stanisławie, czy aby na pewno amerykański napór na realizację przez Polskę roszczeń żydowskich zwiększyłby szanse Donalda Tuska na wygranie wyborów prezydenckich? Przecież każdy wyborca, dla którego jest to istotne, zdaje sobie sprawę, że Tusk nic by tu nie pomógł. Przeciwnie, podszedłby do tego z jeszcze większą ochotą. No nie wiem, czy każdy wyborca zdaje sobie z tego sprawę. Istotne jest co innego, że jeśli by te amerykańskie naciski się ujawniły przed tegorocznymi wyborami prezydenckimi i w czasie kadencji, drugiej kadencji pana prezydenta Andrzeja Dudy, to to by go bardzo zużyło politycznie. To by go bardzo zużyło politycznie, podobnie jak cały obóz dobrej zmiany. No a wtedy Donald Tusk, niczego nie obiecując, miałby większe szanse na wygranie wyborów w 2025 roku. I on najwyraźniej tak właśnie kombinuje. Tak właśnie kombinuje, znaczy on jak on, ale nasza złota pani właśnie tak kombinuje, bo nasza złota pani w Donaldu Tusku sobie upodobała, a myśli, jak widzimy, długofalowo. Ekscentryk polityczny. Panie Stanisławie, jestem pana fanem, ale nurtuje mnie taka sprawa. Często wspomina pan o historycznym narodzie polskim. Z grubsza chyba wiem, co pan ma na myśli. Proszę jednak się zastanowić. Ten historyczny naród polski, czyli szlachta z magnaterią, doprowadzili do upadku Rzeczypospolitej obojga narodów. Wiem, że różne były nurty Również ten reformatorski. Jednak trzeba jasno powiedzieć, że ten naród doprowadził do upadku naszej państwowości, czego efekty do dziś odczuwamy. No rzeczywiście, ale tutaj pewna korekta, bo mówiąc o historycznym narodzie polskim, mam nie tylko na myśli tak zwane warstwy uprzywilejowane, czyli szlachtę i magnaterię, ale również podstawę tego narodu, taką demograficzną podstawę tego narodu, więc przede wszystkim chłopów. Przede wszystkim chłopów. Chłopi rzeczywiście nie byli przez długie wieki, nie byli podmiotem, właściwie nie wchodzili w skład narodu politycznego, bo mieszczaństwo już wcześniej trochę na ten teren zaczęło wchodzić, natomiast chłopi nie. Ale już przypominam, że już za czasów insurekcji kościuszkowskiej ten wątek zaczął się pojawiać w retoryce politycznej, no a już pod koniec wieku XIX i to jest ogromna zasługa narodowej demokracji, że ona uczyniła z chłopów członków narodu politycznego w Polsce. No i jak dało to rezultaty chociażby w czasie wojny bolszewickiej i no później powstał już nawet w czasie powstania styczniowego, o ile w kongresówce chłopi jeszcze, o czym pisze Żeromski w rozdziale nas kruki wrony, chłopi jeszcze tam uważali Rosjan za naszych, to na przykład na Kresach Wschodnich już tak nie było. Na Kresach Wschodnich już tak nie było, zwłaszcza tam, gdzie ludność chłopska była katolicka. Zdarzały się takie partie powstańcze z samych chłopów złożone. No, w tej chwili abstrahuję od tego, że powstanie styczniowe mogło być i chyba było prowokacją, ale mówię o tym takim socjologicznym aspekcie sprawy. Szlachta i magnateria doprowadziły do upadku, no tak, ale najpierw doprowadziły do wzrostu państwa polskiego i narodu. Przypomnę, że kiedy stronnictwo panów małopolskich, a więc grupa szlachty na czele ze wojewodą Spytkiem z Melsztyna doprowadziła do małżeństwa Jadwigi z Władysławem Jagiełłą, no to dzięki temu mariażowi państwo polskie ówczesne udziesięciokrotniło swój obszar. Także rzeczywiście z takiego państwa podrzędnego, znaczy jeszcze wtedy nie awansowało, ale weszło na drogę mocarstwowości. I już syn Kazimierza Jagiellończyka, Zygmunt Stary, już Rządził Polską, która była mocarstwem europejskim. Już Kazimierz Jagiellończyk był bardzo wybitnym tutaj królem i za czasów Kazimierza Jagiellończyka lenna króla polskiego sięgała aż do granic Szwajcarii, więc Polska się wybiła na mocarstwowość. I przy tej szlachcie i magnaterii to jeszcze może wtedy tak dużo nie było, ale przy tej szlachcie, która rzeczywiście tu z królem współpracowała. Proszę Państwa, gdybym miał wskazać taki moment, kiedy rozpoczyna się upadek Polski, upadek państwa polskiego, to bym wskazał czasy Zygmunta Augusta, a konkretnie klęskę ruchu egzekucyjnego, ale to jest temat na osobną taką, na osobny, na dłuższy wywód. I jeśli by jeszcze drugi moment taki, który był katalizatorem tego upadku, bo tamten upadek się rozpoczął wtedy od klęski ruchu egzekucyjnego, ale takim katalizatorem był potop szwedzki. Wojna szwedzka trwała 5 lat, ale doprowadziła do takich zniszczeń państwa polskiego, które są porównywalne ze zniszczeniami z czasów II wojny światowej. W rezultacie tej dewastacji kraju pojawiła się w Polsce warstwa społeczna, której przedtem nie było, mianowicie szlachta gołota. Ludzie pozbawieni jakichkolwiek środków do życia, ale mający prawa polityczne. I oni bardzo szybko nauczyli się frymarczyć tymi prawami politycznymi i tak się narodziła agentura, tak się narodził Jurgielt, dzięki któremu, dzięki agenturze państwa ościenne w coraz większym stopniu nie tylko penetrowały Polskę, ale realizowały w niej swoje interesy kosztem polskich interesów państwowych. No i agentura i bezkarność tej agentury doprowadziła do upadku państwa polskiego. Warto o tym wspomnieć między innymi dlatego, że teraz mamy taką recydywę XVIII wieku. Agentura jest bezkarna. W państwie poważnym coś takiego, czego dopuścił się pan marszałek Senatu, pan Grodzki, w państwach poważnych karane by było pieńkiem albo powrozem. Tymczasem pan Grodzki działa w poczuciu całkowitej bezkarności. No i to może doprowadzić, bo w XVIII wieku agentura też działała w poczuciu całkowitej bezkarności i może to doprowadzić do takich samych skutków, jak to doprowadziło w wieku XVIII. Pan Martin Mizantrop. Panie Stanisławie, Jako subskrybent, wieloletni czytelnik podzielający sporą część Pana poglądów, mimo wszystko zadam pytanie, określił Pan kiedyś środowisko tzw. Turbolechitów ubecką żygowiną. Pod wieloma względami słusznie. Zdaję sobie sprawę, że to margines marginesu dla wielu, ale nie wydaje się Panu, albo być może nie zauważa Pan tego, że publikacje panów typu Bieszk wywołują salwy śmiechu w środowiskach rodzimowierczych i przyczyniają się do tego, że niekatolicy patrioci są postrzegani przez pryzmat tego typu błazenady. Nie ukrywam, zabolało mnie to nieco jako rodzimowiercy od wielu, wielu lat, że moje przekonania zostały nazwane w sposób, w jaki zostały nazwane. Oczywiście znam te wszystkie fakty powiązań różnych ludzi mieniących się rodzimowiercami z SB, pierwszy przykład z brzegu pan Tejkowski, i różnorakie uwarunkowania historyczne z czasów PRL. To są oczywiste sprawy, ale wrzucanie tak wielu osób, dziś głównie młodszych, do jednego worka jako ubeckich żygowin jest nieco krzywdzące, nie sądzi pan? Podkreślam, że mam, nie tylko ja, bardzo negatywne stanowisko odnośnie teorii tzw. imperiów lechickich. Od lat staramy się wrócić choćby do myśli Dmowskiego sprzed nieszczęsnej broszurki Kościół, Naród i Państwo w 1927 roku. Ale to temat na bardzo długą dyskusję. Serdecznie pozdrawiam i z góry dziękuję za ewentualną odpowiedź. No, jeśli odniósł Pan takie wrażenie i Państwo, którzy tam mnie słuchacie czy czytacie, to ubolewam nad tym, bo nie było moją intencją krytykowanie żadnej religii. Rodzimowierstwo jest religią, więc ja tutaj się do religii wcale nie odnosiłem. Jeżeli ktoś uprawia, znaczy ktoś wyznaje religię tam światowida i tak dalej, no to ja nie mam nic przeciwko temu, akurat sam nie jestem rodzimowiercą, ale w imię niech rozkwita 100 kwiatów, nie mam nic przeciwko temu. Natomiast Turbolechia, czy tam <laughs> te wszystkie opowieści dziwnej treści, to nie jest żadna religia, to jest po prostu szarlataneria historyczna. No i to potępiam. A ponieważ i właściwie jedynym wnioskiem, jaki z tej szarlatanerii historycznej można wyciągnąć, to jest taka nieprzejednana nienawiść do Kościoła katolickiego i teorię, jakoby Kościół katolicki doprowadził do zniszczenia jakiejś rodzimej tutaj wysokiej cywilizacji, to nic innego jak kontynuacja w innych warunkach walki UB, z Kościołem katolickim i dlatego nazywam te turbolechickie urojenia ubeckimi żygowinami. To się w żaden sposób nie odnosi do tej religii pogańskiej, jak to się mówi, czyli rodzimowierczej. Nie mam nic przeciwko kultowi solarnemu i tak dalej, bo to mówię, ja akurat sam jestem chrześcijaninem i katolikiem, ale powiadam, to są religie i każdy niech wierzy w to, co mu tam w duszy gra. Natomiast turbolechia nie jest żadną religią, to jest po prostu, jeszcze raz podkreślam, historyczna szarlataneria. Dziękuję Państwu bardzo. Te pytania jeszcze wrócą, bo to jest tylko część tych pytań, ale ja, jak Państwo widzicie, na wszystkie staram się wyczerpująco odpowiadać. Proszę Państwa, stoi tu koło mnie i leży tu koło mnie książka najnowsza moja, właściwie stara, nowa, bo to jest wznowienie książki sprzed lat 20, Choroba czerwonych oczu. Tę książkę, która dlatego została przez wydawcę wznowiona, że mimo upływu 20 lat nie straciła na aktualności, można kupić zarówno w księgarniach, jak i w wydawnictwie Capital Book. No i każdemu nabywcy, jeśli będzie miał takie życzenie, to ja jako człowiek interesowny każdemu nabywcy wpiszę osobną dedykację.